Club, look at them hoes' face. Hit the pedal once, make the floor shake. Sway inside, my engine roaring. It's the big boy, you know what I paid for it. And I got the pedal to the metal. Got you niggas checking game, I'm balling out on every level. Hear them haters talk, but there's nothing you could tell them. Just made a million, got another million on my schedule. No love for them, nigga, breaking hearts. No keys, push to start. Yeah. I

for one night I'm shining all week, go, I'm oh. sippin' Clico To do. That crowd underneath them clouds can't get close to you, and my car look unapproachable. Super clean, but it's super mean. She wanna fuck with them cats, smoke weed, count stacks, get fly, take trips, and that's that. Real rap, I let her get high as she want, and she feel that convertible drop feel. '87, the top hill. back. Yeah. I, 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 you know what it is. Man, if you know you should by you now, up my oh, you see me, you know yellow, yellow, uh, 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 i put it down gang. Diamonds, I'm yellow, yellow, yellow. yeah, uh, you know what it is. Everything I, I do, I do it. Bitch. Yeah, Ah. Uh, uh, screaming ass When I pulled off the line, I guess dun. You see me, you don't know everything. Jest pozytywnie! Ja. Bardzo. Nie wiem, dobrze, chyba. Fajne. Dobrze. Ale pogoda dopisała. Hmm. Troszkę tylko. Ale daliśmy radę. 3, 2, 3, 2, 3. się po raz dziesiąty nie wiem czy ktoś jest tutaj oprócz saimona który tyle lat libra team rozpoczynamy imprezę jedzcie bawcie pijcie się eee, za jakąś godzinę będą fejlerwerki dzisiejszą, popro... o... dzisiejszą imprezę poprowadzi osoba która płakała kiedy dowiedziała się że papież zostanie beatyfikowany która również Płakała i śmiała się i jednocześnie klaskała, kiedy żenił się książę William. Osoba, która nie mogła powstrzymać łez zruszenia, kiedy odchodził Adam Małysz. One man, one mission, one desire. This club, Calibra Team. Please welcome the one and only Simon. Łamy. To właśnie ja, chociaż nie zasłużyłem na takie wspaniałe wyjście, ale oni nie są w stanie zrobić gorszego. Witam Was także serdecznie. Jak będziemy tyle gadać, to nic do tej dziesiątej nie zrobimy, a mamy loterię, mamy puchary, mamy wspaniałe nagrody. Słuchajcie, startujemy powolutku. Zaczniemy może od pucharków za wyścigi. 8V. Jedziemy. Miejsce trzecie, Vito. Zapraszamy. Nagrodę podniesienia za najkrótszy krawat też dostaniesz. <grym> Potem cię nauczę. Krótki z męski. Dla Poznaki ubrał się w kolor taki. Mi się... Gratulujemy. Zostań tutaj z nami. Zostań. Miejsce drugie w Nate. Jeszcze nie odchodzisz. Nate, zapraszamy. Miejsce drugie. Nate, zapraszamy. Miejsce drugie. Ło! Wow. Najtru również do tego sezonu. I zapraszamy Mirasa, miejsce pierwsze. I mamy całą wspaniałą trójkę razem. Klasa 8V, najszybsze ósemeczki. Modna ósemeczka w tym sezonie. Modna. Chodźcie na lewą stronę, tutaj, do kamer, do światła kamer. Trzy, dwa, dobra, już możecie wypić i odejść. Dziękujemy. Brawa. Klasa 16V. Zapraszam Robsona. Miejsce trzecie klasa. 16V Robson. Jesteś z nami? Klasa druga. Robson miejsce drugie. Hej, co to jest? King. Sebas King. Co jest? Sebas King. Sebas King. Sebas. Sebas King. King, całował się z I miejsce pierwsze Anglandii. Jest tu taki nasz gość. Druga. Druga nagroda dla Sebaso z najładniejszych garnitur. Armani, ale nie tani. Z wypożyczalni. Wczoraj czyszczony, chemicznie. Czyli miejsca pierwszego oraz trzeciego nie ma, także puchary przechodzą do licytacji. A jak? Raz będziesz mógł wypić szampan. Szampana się mówi. Klasa V6. Miejsce trzecie to ja. Miejsce trzecie Simon. Gratulujemy. Brawo. Ja man, young First place. Miejsce drugie. Lucky. Fatality. miejsce pierwsze zróbcie trochę więcej miejsca mor Wyma bolę zbiera po Oto Oto nazywa się mole Daj mi pe kurkę to ci ją U. Za ja Brawo na kupacach. Mało no, brakowało No i wracam na parkiet. Kasa Turbo. Miejsce trzecie, Młody Poznań. Jesteś z nami? Miejsce drugie, Witkos. Szczytne miejsce, numer 1 Majkej. Człowiek z napędem na ty do, do dziś jeszcze używa dragów z dopalaczy, choć one już się skończyły. Dlatego stąd te pierwsze miejsce. Brawa dla nich. W klasie drugiej niestety mieliśmy tylko dwóch rodzynków. O, rodzynk. My się pominaliśmy. Miejsce, miejsce drugie, Kola. Zapraszamy. Oraz miejsce pierwsze, Robin. Człowiek legenda. A ty masz okulary? Nie wiem, który bardziej lubię w swojej kalibrze. Nie mam tego ludzi. Obydwoje mają czarną końcówkę, ale kola bardziej. I słuchajcie, klasa Outlaw, miejsce trzecie za łodzi, czyli zapraszamy Ancera. Rodziny kombi. Chciałem tutaj nadmienić, że to jest na sprzedaż, dużo niejechane, mało bite. Jeśli ktoś chce patowóz, który robi 15.6 na ćwiartkę i objeżdża seryjne fałki, to zapraszamy. W środku Gratis jest królik. Ma, mało pali mało pali, chyba, że królik jest w środku. To jest dowód na to, że nie trzeba zmniejszać masy, żeby wygrywać na jedną czwartą. Także laki możesz już znów zacząć jeść. Podsuńcie mu talerz, podsuńcie. podsumcie. Czarkowi też. Miejsce drugie. Klapek. Zdziwieni? W życiu. Co to? Myślałem, że Japonki. Wolili Japonki. Miejsce pierwsze. Wujek Kamil. Wujaszek? Wujek Kamil założył klapka i wyszedł. Dziękuję bardzo. To tyle na... A, słuchajcie. Tu jest jeszcze King of Calibra. To jest taki od kilku zlotów tradycyjny puchar dla stra strasznie, strasznie szybkiej kalibry, która dała radę zrobić najlepszy czas. Zapraszam jeszcze raz Mike'a. Taki skromny, słuchajcie, jest niewielki. Do dla, do dna, do dna, do dna, do dna! Do dna, do dna, do dna. Do na, do na, do na. Ja w tym ręce myłem. Pierwszy raz widziałem takie bąble z uszu. Słuchajcie. To nie były uszy. Wydechy. wydechy, wydechy, wydechy. To były wydechy z kwasówki. Słuchajcie, nie wiem, to chyba wszystko. Dziękuję, na razie cześć. Nie, żartuję. A słuchajcie, najładniejsza kalibra. Zapomniałem zagłosować, ale niewiele by to zmieniło, bo. i tak wszystko jest ustawione. Wszystko jest ustawione. Słabona? Ciepły do wyjścia. Miejsce trzecie, najładniejsza kalibra według Was to kalibra. Alex. Miejsce. Iwan, tak to ty. Nie kieca. Ale słuchajcie, to jest naprawdę najładniejsza kalibra, prawda? Alex, równie ładnie wygląda jak jej kalibra. Wow. I słuchajcie, miejsce pierwsze. Przysięgam, że tak bym zagłosował, a nie oddałem głosu. Iwan ten, ten już nie... wypił i poszedł. Poczekaj, no. I słuchajcie, ode mnie, jeśli bym miał 100 głosów. Robin. Wstań synch. A ja, ja znam piosenkę Robinie, wkłada się silnik jak i mu się nawinie Stój tu jeszcze Słuchajcie KJTS LKS LKS wygrał dzisiaj KJTS No słabo, bo nie KJTS wygrał te trzecie marce O, daj kurka Pedałował. miejsce drugie laki. Zapraszamy. Brawo. Najładniejszy garnitur dzisiaj. Ale nie wiem o co chodzi, słuchajcie, bo im mniejsza waga, tym lepsze czasy na kajotesie, bo miejsce pierwsze Witkos. <noise> oczywiście oczywiście również wielkie umiejętności kierowców. Zresztą było widać, że Witkos jakoś tak najszybciej jeździ jakby tam na przyspieszonym filmie. Tak. Marcel, popatrzcie na tą paleniznę i te ślady po okularach. Przypatrzcie się dobrze. Się wydajesz to stres. Halibra hey, team, Solarium za free. Płacisz 20 zł jak jesteś klubowiczem, opalasz się jak chcesz. Synek, bo jak ja cię... Audio. A tu jest audio, ja pierdyka. Miejsce trzecie. Miejsce trzecie. Maciej Nie ma Choruje. Nie ma Macieja. Miejsce drugie... Już uczekaj, wie co chodzi, jest to wiele głównie. Simon, gratuluję. One This audio show man Simon. Miejsce pierwsze. Zigi. Oh! Zigi, chłopak nie z Afryki, ale jest naprawdę dziki. To nie łysinka, on tak naprawdę się obcina. I do co? Tam Słowa krytyki są ochrona, prosimy tam do stolika łódź. Nie wiem kto to pisał, ale słuchajcie, w konkursie rzutu VAT-em. Woluś pisał, kto to pisał? Woluś on ma mierną z, z tej z... Woluś z pozdrowieniami od... Tu jest Woluś, spójrz w lewo. Odrzucających VAT-em... W konkursie rzucających vat miejsce trzecie wujekami. Tego nie ma, tak? Miejsce drugie, ty, LKS. Ładnie ma, ty, zobacz. Taki chudy, zobacz! Wad nie ma u nas żadnych szans. Simon jest pierwszym znanym mizyzolem, który patrzy na wprost, patrzy z lewo. I miejsce pierwsze savery, to chyba nie jest jakaś specjalna niespodzianka. Dla niektórych znany jako kuki Na niego nie ma wała albo buka. Albo? Buka. Albo? Buka. buka. Bukakę? Chłopak jest taki silny, bo jest od Roberta Burmejki. Specjalne podziękowanie dla wała, czyli królika. Nie ma Siła! Zagodne reprezentowanie łodzi dla królika. Ja Słuchajcie, czy jest z nami Kończynka? Kto? Koleżanka Kończynka. kończynka. A, a co ma pierwsze miejsce? Kończynka. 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 Która Kończynka? Kolna? Która godzinka? To Kończynka. Czterolistna. Mmm. Mmm, wodzionka. <noise> ma dwa płatki większe, dwa mniejsze. Wiecie co? Bo w sumie mamy taki puchar za najszybszy czas reakcji. Jakby to facet dostał, to po, po, trochę wstyd, ale to dziewczyna, ale nie ma co i Królik ma najszybszy czas reakcji. Jako ciepły wkurzy to się potworzy. <tum> <Yeah. tum> Jak z <stokoya> biał. <tum> Słuchajcie, no e, z czasem 0,043 e, Kończynka. Okazała się najszybszej, najszybciej startującą z no ale nie ma. Nie wiem, nikt jej nie zna. Halo. Z Poznania jest? Wszyscy mężczyźni żałujcie, nie ma z nami najszybszej dziewczyny. Woluś zna kończynkę. Ona jest najszybsza. Ona, ona obejrzy potem ten film i mi wiesz. Cześć. Ty, ty znasz kończynkę. Zabierzesz dla niej puchar. Najszybsza laska na zlocie, najszybsza laska na zlocie, Bravo dla niej.